Siemanko, witam Cię na kanale Kapwrap Detailing Car. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Audi S trzy osiem Y. Samochód przygotowany na całkowitą zmianę koloru. Samochód został oklejony projektem przygotowanym przez firmę Nervo Design. Za wydruk odpowiedzialna firma Airgraph. A ja zapraszam Cię do oglądania i subskrybowania naszego kanału. Pamiętaj, że przycisk musi być szary, żeby na bieżąco. Miłego oglądania. Siemanko Instagramy, jesteśmy w trakcie przygotowania samochodu pod oklejanie. Samochód został wstępnie umyty w sobotę. Teraz przeszliśmy do rozebrania całego samochodu. Pościągaliśmy klamki, lampy, zderzaki zostały popuszczone. Zdemontowaliśmy również nadkola i koła. Teraz przechodzimy do polerowania całego samochodu, żeby pozbyć się wżartych owadów, ostatnich drobinek smoły, które są na dołach drzwi, żeby wszystko było idealnie pod oklejanie. I następnie przejdziemy do umycia samochodu, wypędzelkujemy wszystkie zakamarki. Na przykład tak jak w tym miejscu, gdzie była lampa, pozbędziemy się całego kurzu i brudu, wymyjemy dokładnie nadkola i będziemy już jutro kleić.
Audi S trzy osiem Y w końcu gotowe. Samochód został oklejony projektem przygotowanym przez firmę Nervo Design. Za wydruk odpowiedzialna jest firma Airgraph. Czas realizacji około tydzień czasu. Przednie lampy zostały zabezpieczone jasnym P P F-em z firmy Carbon Q. Przechodząc do projektu, jest to bardzo wymagający projekt, ponieważ samochód początkowo był koloru czerwonego. Musieliśmy zastosować bardzo dużą ilość wklejek. Na przykład w tym miejscu zrobiona jest czarna wklejka, między drzwiami jest zrobiona biała wklejka, żeby nie było widać oryginalnego koloru samochodu. Z tyłu również. Zastosowaliśmy również wklejkę wokół tylnej szyby, żeby nie było czerwonego prześwitu, tylko wkleiliśmy jak najgłębiej białą folię. Samochód gotowy. Dajcie znać, jak Wam podoba się projekt.